Za co lubię swoją pracę? Myślę, że wolność jest wartością nie do przecenienia. Cieszę się, że mogę służyć wolności naszego kraju. To chyba bardzo trudne. To definiuje prawdziwą odwagę, kiedy idziesz walczyć i jesteś gotowy oddać za to życie.
Za co lubię swoją pracę? Lubię swoją pracę, jest to pewien rodzaj misji. Nie da się zapobiec negatywnym skutkom żywiołów, ale możemy je łagodzić. To właśnie my możemy pomóc ludziom, którzy stali się bezradni wobec siły wiatru czy ognia.
Za co lubię swoją pracę? Już jako chłopiec postrzegałem pracę policjanta jako wzór walki o sprawiedliwość i teraz staram się tych dziecięcych oczekiwań nie zawieść. Dlatego robię wszystko, aby kolejne pokolenia mogły czuć się bezpieczne i aby pokazać im, że można spełniać swoje marzenia, robiąc coś dla innych.